Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na haul z Rossmanna. Jest to haul z poświątecznej wyprzedaży. W tym roku wyprzedaż zaczęła się dwudziestego ósmego grudnia. Jeśli chodzi o tego typu wyprzedaże, no to niestety rządzą się one swoimi prawami i można powiedzieć, że obowiązuje zasada kto pierwszy, ten lepszy. Myślę, że będą osoby, które się obkupią, które naładują pełne siaty, a będą też takie, które nic nie upolują, no bo po prostu już nic nie będzie. Ja byłam w Rossmannie w dniu wyprzedaży około godziny siedemnastej, także dosyć późno. Byłam akurat w Warszawie, więc pojechałam do Rossmanna do centrum. Powiem Wam szczerze, że nie liczyłam, że coś jeszcze upoluję, ale okazało się, że na półce z wyprzedażą były jeszcze jakieś resztki, także kilka rzeczy złapałam, no i zaraz Wam je pokażę. Ale okazało się, że jest też wyprzedaż na chemię, o tym nie miałam zielonego pojęcia. Akurat musiałam kupić karmę dla kota, no i w tej alejce była również chemia, zauważyłam tą wyprzedaż i wzięłam kilka rzeczy w bardzo, bardzo dobrej cenie. Zaczniemy sobie od rzeczy z wyprzedaży świątecznej. Złapałam trzy zestawy zawieszek na choinkę po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, zestaw dwunastu zawieszek drewnianych. Mamy tutaj takie świąteczne sweterki, także myślę, że będzie to wyglądało fajnie. Zestaw takich mniejszych zawieszek, tu jest dużo więcej sztuk, oraz zestaw ośmiu większych i mamy tutaj ciastki. Jeśli chodzi o Rossmann, w którym byłam, były tylko tego typu zawieszki. Z tego co pamiętam, te były ostatnie, jeśli chodzi o te, było ich dużo, dużo więcej. Tutaj mamy zawieszki drewniane, są one nawet w drewnianym opakowaniu. Jeśli chodzi o te, niestety nie mamy informacji, z czego to jest zrobione. Dalej zestaw skarpetek, wygląda to tak. Jest to taki przesłodki szampan. Ja ten zestaw widziałam wcześniej i on chyba kosztował na promocji dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie chyba kosztował cztery dychy. Sama się zastanawiałam, czy nie kupić tego komuś na prezent. Ostatecznie wybrałam coś innego, ale jak zobaczyłam, że jest na wyprzedaży za złotówkę, to stwierdziłam, że wezmę. Ten zestaw był ostatni, jest to rozmiar trzydzieści pięć czterdzieści, ja mam rozmiar trzydzieści osiem, także myślę, że powinny być dla mnie dobre. Mamy tutaj zestaw dwóch par skarpetek. Spróbuję to zaraz rozpakować. Skarpetki wyglądają tak, co prawda nie jest to stuprocentowa bawełna, mamy tutaj domieszkę dokładnie poliamidu, ale są bardzo miękkie, przyjemne w dotyku. Fajnie, że są dłuższe. Ja jeśli chodzi o jesień, o zimę noszę właśnie dłuższe skarpetki. Jeśli chodzi o wiosnę, o lato, zdecydowanie wolę krótsze. Dalej dwa produkty od Wibo. Są to cienie z kolekcji świątecznej. Mam tutaj kolorek zero trzy Christmas Tree oraz zero dwa Gingerbread. Te cienie były pootwierane, porozrywane były naklejki, także nie kupiłam ich do tego, żeby używać ich na oczach. Myślę, żebym się bała. Nawet jeżeli zdezynfekowałabym te aplikatory, bo o tym pomyślałam, no to jeżeli ktoś swatchował te cienie na dłoni, to później włożył aplikator z powrotem. No i nie chodzi tutaj głównie o aplikator, a o opakowanie, a właściwie o zawartość tego opakowania. Także wzięłam te cienie do zabawy, do prac plastycznych dla mojego synka, bo on ostatnio ma fazę Na malowanie farbami, na robienie różnych rzeczy z plasteliny, z ciastoliny, więc myślę, że te cienie o takim błyszczącym wykończeniu fajnie nam się do takich prac sprawdzą. Ogólnie kolory, jak i wykończenie tych cieni bardzo mi się podoba, są naprawdę ładne, takie iście świąteczne. Także w sumie żałuję, że wcześniej nie zerknęłam na tą kolekcję. Patrzyłam na paletę, ale te kolory były takie nie do końca. Także stwierdziłam, że jak nie kupię do testów palety, no to nie będę też kupować innych produktów. No i może wyszło na to, że źle zrobiłam, że nie kupiłam wcześniej tych cieni. Miałam kiedyś podobne cienie z Wibo i były naprawdę świetne. Także jeżeli upolujecie w swoim Rossmannie te cienie po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i nie będą pootwierane, to gorąco polecam, bo te kolory wyglądają naprawdę przepięknie. Za tą samą cenę złapałam też podkładki pod kubki. Są to podkładki korkowe, mamy tutaj cztery sztuki. Tego typu podkładki naprawdę się przydają, jeżeli chcemy sobie postawić na stole coś gorącego, no to po prostu ta podkładka chroni nam stół przed odbarwieniem. Także myślę, że za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy rewelacja. I jeśli chodzi o te podkładki, było ich akurat bardzo, bardzo dużo. Wzięłam też podkładki tego typu. Wzięłam je akurat dla mojego małego, no bo jak mówiłam wcześniej, ostatnio ma fazę na plastelinę, na ciastolinę i niestety jest to bardzo problematyczne, jest to brudzące. Także takie podkładki na pewno się przydadzą i tego też było mnóstwo, cena dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jeśli chodzi o produkty za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, złapałam też naklejki żelowe na okno. Kupiłam takie naklejki w Sinsayu, zapłaciłam za cztery takie mniejsze paczki chyba dwanaście złotych. No i powiem Wam, że mój mały się w tym zakochał. Jak przyniosłam mu te naklejki, to ze dwie godziny siedział przy oknie, naklejał, odklejał, bardzo mu się to spodobało. Także jak zobaczyłam, że w Rossmannie są takie naklejki żelowe i kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, no to po prostu wzięłam na zapas. Akurat tego typu rzeczy było bardzo, bardzo dużo i było mnóstwo różnych wzorów. Ja wybrałam laski cukrowe, renifera, pingwina oraz ciastka. Przechodząc do rzeczy droższych, do rzeczy po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, udało mi się złapać olejek do kąpieli oraz sól. Jeśli chodzi o ten olejek, jest to marka Somorini. Szczerze mówiąc nie znam, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za marka. Napisane jest, że jest ona wyprodukowana w Polsce. Jest to naturalny olejek do ciała i kąpieli z suszonymi płatkami różowego bławatka. Mamy tutaj też olej słonecznikowy, olej ze słodkich migdałów, awokado i kokos. Pojemność tej bombki to dwieście pięćdziesiąt mililitrów, także myślę, że cztery dziewięćdziesiąt dziewięć jak za taki olejek to bardzo dobra cena. Ja ogólnie lubię olejki do kąpieli, także jak zobaczyłam, że są, to od razu wzięłam. Zapach jest fajny. Czuć tutaj też nuty pomarańczowe, cytrusowe. Naprawdę bardzo fajny, przyjemny zapach. Jeśli chodzi o drugą rzecz, jest to sól do kąpieli. Tutaj mamy markę Manufaktura Piękna. Pojemność czterysta pięćdziesiąt gramów, także naprawdę sporo. Mamy tutaj dodatkowo przesłodką zawieszkę choinkę.
Co do samej soli, ona pachnie bardzo intensywnie i jest to taki stuprocentowy zapach róży. Także jeżeli za różą nie przepadacie, a traficie na tę solę, no to myślę, że nie będziecie zadowoleni. Ale jeżeli lubicie zapach różany, to myślę, że przepadniecie, bo jest to taka stuprocentowa intensywna róża. Mamy tu też suszone płatki róży. Ja lubię zapach różanego drewna, on mi się kojarzy z różańcem mojej babci, więc to są fajne wspomnienia. Jak mam być szczera, to ten zapach jest dla mnie troszkę za mocny, ale myślę, że jeżeli nie nasypię tej soli dużo, to nie będzie w wannie aż tak intensywny. Myślę, że za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć warto było kupić i przetestować. Ostatnia rzecz z wyprzedaży to taki przesłodki zestaw gumeczek Invisibobble. Tego akurat było bardzo dużo. Myślę, że dlatego, że ludzie nastawili się po prostu na wyprzedaż dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No i nie zwracali za bardzo uwagi na to, co było droższe. Ten zestaw kosztował trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak na trzy gumki sprężynki, bo mamy tutaj trzy takie klasyczne gumki, plus dodatkowo gumkę Scrunchies, która jest naprawdę duża, jest mięciutka, jest ona pokryta futerkiem i mamy tutaj jeszcze rogi renifera, no to ta cena jest rewelacyjna, bo jeśli chodzi o ceny regularne gumek Invisibobble, to za taką klasyczną trójeczkę musimy zapłacić około trzydzieści złotych, plus dodatkowo gumka Scrunchies kosztuje pewnie ze dwadzieścia, może nawet trzydzieści, także czternaście złotych jak najbardziej spoko. Testowałam naprawdę mnóstwo różnych gumek tego typu z różnych drogerii, no i powiem Wam, że jak dla mnie te gumki są najlepsze, one się faktycznie nie odkształcają, mam je bardzo, bardzo długo i nic się z nimi nie dzieje. Jeśli chodzi o te tańsze zamienniki, no to bywało z tym różnie, także wolę po prostu zapłacić więcej i mieć te gumki na dłużej. Jeżeli traficie w Rossmannie na ten zestaw, no to myślę, że naprawdę mega się opłaca. Ja Wam go serdecznie polecam. Na koniec pokażę Wam jeszcze chemię, którą udało mi się kupić na wyprzedaży. Pierwsza rzecz to tabletki do zmywarki. One w cenie regularnej były mega drogie, bo kosztowały chyba dziewięćdziesiąt złotych albo stówkę, a na wyprzedaży kosztowały trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj sto dwadzieścia tabletek. Jeszcze takiej ceny na taką ilość tabletek nie widziałam, także jak zobaczyłam, że stoi ostatnia paczka, to od razu zgarnęłam. Druga rzecz to tabletki do prania od S. Tej marki miałam płyny do płukania, ale do prania chyba nigdy nic nie miałam. Wzięłam, bo była naprawdę genialna cena, kosztowały one czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No a mamy tutaj trzydzieści dziewięć sztuk, także jest to sporo. Z tego co kojarzę, cena regularna to chyba trzydzieści pięć albo czterdzieści złotych. Także ta wyprzedaż była naprawdę duża. Kolejny produkt to Perwoll i z tego się chyba cieszę najbardziej, bo ja Perwollu używam regularnie. Tutaj mamy dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt mililitrów, czyli prawie trzy litry. Ma on nam starczyć na około pięćdziesiąt cztery prania. Jest to wersja do białego i kosztował on tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także naprawdę super cena. Kolejna rzecz to coś, co chciałam przetestować. Jest to marka Meglio.
Chyba tak się to czyta. Ja o tych płynach słyszałam bardzo dużo dobrego, mnóstwo osób mi je polecało. Kupiłam sobie odtłuszczacz tej marki, no i powiem Wam, że jest genialny. Jest to w ogóle marka włoska, także jak zobaczyłam, że ten płyn jest, jest ostatnia sztuka, no to od razu go zgarnęłam. Niestety nie ma tutaj nic po polsku, ale po tych obrazkach można wywnioskować, że jest to płyn uniwersalny, może coś ala odplamiacz. Mamy tutaj buty, kuchenkę i koszulę, także przetestuję i zobaczymy. I wzięłam sobie jeszcze Calgon. Ja Calgonu używam regularnie i to faktycznie dużo daje. Jeżeli używam tego typu produktów regularnie, to faktycznie nic się z moją pralką nie dzieje, nie ma osadu, no i przede wszystkim ubrania są czyste. Także jak zobaczyłam, że jest na wyprzedaży za dwanaście złotych, no to od razu zgarnęłam. Niestety było ostatnie opakowanie, bo jeżeli byłoby tego więcej, to pewnie wzięłabym na zapas. Także jak będziecie na zakupach w Rossmannie, to zerknijcie sobie na półki z chemią, bo możliwe, że jeszcze coś na wyprzedaży upolujecie. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jest to ostatni film w tym roku, także chciałabym Wam złożyć noworoczne życzenia, szczęśliwego nowego roku. Życzę Wam, żeby spełniły się wszystkie Wasze marzenia, plany, postanowienia noworoczne, jeżeli takie macie. No i przede wszystkim życzę Wam oraz sobie zdrowia, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Powiem Wam, że ten rok bardzo mnie wymęczył, jeśli chodzi o zdrowie. Kilka razy chorowałam i czasem były to tylko przeziębienia, ale niestety te objawy były dosyć ciężkie. Także życzę zarówno sobie, jak i Wam, żeby w tym roku pod kątem chorób było lepiej, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy byli odporni i żeby ten rok był lepszy od poprzedniego, żeby spełniły się wszystkie Wasze życzenia. Jeśli chodzi o wyprzedaż w Rossmannie, dajcie znać, czy udało Wam się coś upolować, czy jak pojechaliście do sklepu, to był towar, były produkty z wyprzedaży, czy niestety były tylko puste półki. Oczywiście wiadomo, że bardzo dużą część rzeczy z wyprzedaży odkładają, kupują sobie pracownicy sklepów i to w każdym sklepie, jeśli chodzi o tego typu wyprzedaży, jest normalne. Także czasem po prostu jest tak, że idziemy do Rossmanna, idziemy nawet o ósmej rano, zaczyna się wyprzedaż, no i niestety nic nie ma. Także dajcie znać, czy coś upolowaliście. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w przyszłym roku w kolejnym filmie. Pa, pa!